Cześć widzowie, ostatnio w ankiecie zdecydowaliście, żeby zrobić wam filmik o aktualizacji tegorocznych królowych i kolonii, które te królowe założyły. Więc witam was w takim filmiku. Dzisiaj zobaczymy, co słychać u moich królowych mrówek i o moich koloniach mrówek z rodzaju Lasius. Teraz widzicie kolonię Lasius N, czyli hurtnicy pospolitej. No i ta kolonia to jest jedna z trzech moich kolonii z tego gatunku. Jeszcze nie jest na tyle duża, żeby zamieszkała w formikarium. Jeszcze mieszka sobie w probówce. Tutaj mamy kolejną kolonię, no i zobaczcie. Robotnice są pojedzone. Tutaj akurat mało widzimy, więc za chwilę przejdziemy do kolejnej kolonii, bo tutaj dosyć mało widać. Ale naprawdę wszystkie kolonie się rozwijają bardzo dobrze. Dostają koniki polne, dostają miodu. Jak widzicie, tutaj dość dużo ich furażeruje po całej tej probówce. Niedługo będzie trzeba im arenę udostępniać. No i zobaczcie, mamy tutaj na środku królową i wszelkie możliwe potomstwo. Mamy poczwarki, jajka, małe larwy, duże larwy, więc naprawdę te wszystkie kolonie hurtnicy pospolitej rozwijają się naprawdę dobrze. A zobaczcie, tutaj nawet robotnica przed chwilą widzieliście, jak odbierała pakiet potomstwa, który tyle co się urodził. Więc naprawdę u tych mrówek jest wszystko w jak najlepszym porządku, rozwijają się, no i oby tak dalej, a niedługo pewnie będziemy im udostępniać arenę. A u mojej królowej Lasius umbratus też wszystko ma się w jak najlepszym porządku. Na razie czekam na jajeczka, ale wszystko się udało. Robotnice zaakceptowały królową, karmią ją i dość mocno rzucają się na białko i podejrzewam, że karmią tym białkiem królową. Więc myślę, że lada chwila i jajeczka już będą. A jak jajeczka się pokażą, jak królowa zniesie pierwsze jajeczka, to Was oczywiście o tym poinformuję. Ale u tych mrówek jest wszystko w jak najlepszym porządku. I teraz jeszcze trochę tam jest poczwarek Lasius N. No i te poczwarki niedługo się wyklują. Teraz podmieńmy im tu białeczko na nowe. Jest też kropla miodu. I te mrówki myślę, że chętnie na taką propozycję przystaną i zaczną jeść ten posiłek. No już, jak widzicie, dwie robotnice dobrały się do białka. Na miód nie są aż takie chętne, ale aczkolwiek też często się miodu napiją.
Królowa, jak widzicie, jest dosyć spokojna, ale najważniejsze, że ta adopcja mi się udała. No i zobaczymy, czy te pierwsze jajeczka, czy doczekamy tych pierwszych jajeczek, ale myślę, że tak. Jeszcze tam jest w probówce sporo niewyklutych poczwarek hurtnicy pospolitej. Więc myślę, że dość dużo tych robotnic hurtnicy niedługo się tam wykluje. I myślę, że jajeczka też niedługo się już pojawią. Więc na dzisiaj to już byłoby wszystko i do zobaczenia w kolejnych mrówczych materiałach.